Czy możesz dmuchnąć mój gwizdek, baby, gwizdek, baby? Powiedz mi, pokażę ci, jak to robić i zaczniemy powoli.
Reklamę serwera Ar Argana M C A G kropka P L. Więc zaczynamy. Na końcu komendy, których prawie wcale nie znam, ale powiem. To są, to są przedmioty takie, co dodaje dają Argan, czyli takie na przykład tu jest, co to jest? To jest generator kamienia, czyli kobla. To jest lucky block, o, to jest normalnie obsydian. Jeszcze takie to jest role. Lucky block. To jest zawalisty. Tu gunpowdery, czyli proszek i T N T, i rzucam T N T. Dobra, to jest pierwsze. Nie słyszycie, to sorry. No, taki mikro. Taki mikro, taki świat cukierkawa. <coughs> Chory jestem. Mówię na każdym odcinku chyba. Dobra, krótkie cięcie, bo mój kolega dzwonił. Dobra, tutaj wyjście poza teren, czyli tutaj zdobyłem diaksy. Bekowo, bo gościu zaczął rzucać. Pozdrawiam go, je, jej. Dobra, tu jest karczma. Można pieniądze zdobyć, których nie wiem jak zdobywać. Tego coś nie, naprawdę nie. Nawet nie może... O, tu coś się przepala chociaż. Mm. Dobrze, idziemy dalej. Bo tych pieniędzy nie wiem. <coughs> Sorry. Tu wymieniarki. Nagrywaj wymiany, a, aby mie mieć dowód na oszustwo. Czyli jak ktoś cię oszuka w wymienieniu, to możesz to nagrać i dać adminowi. Więc co tu dalej mamy? To już wszystko. Teraz tylko tylko warp n hunt enchant i czekamy. A tu co? A tu to enchant. Tu enchant jest na trzydziesty poziom, nie wiem dlaczego. Ale by było fajnie, jakby było na trzydziesty. Jeszcze raz. Teraz spawn. Tutaj jest teleport na losowy kordy, czyli na losowy teren cię wywala. Więc to chyba wszystko. No, to wszystko już na dziś. Bo już reszty nie znam. Tylko tyle znam. Jakbym coś wiedział, to napiszę w komentarzu. Więc to już wszystko.
Nie zap- Jeśli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie dać kciuka w górę. Jeśli wam się nie spodobał, napiszcie, co wam się nie spodobało. I te subskrybujcie mój kanał. Bo ja mam mało subskrypcji, trzy, to mało. Więc dajcie mi więcej subskrypcji. Więc chcę więcej subskrypcji. Nie zmuszam was, ale dajcie więcej subskrypcji. Więc na razie. Na razie łapko.